Cześć, witam Was Marek Purczyński. Dzisiaj coś dla osób, które zmagają się z bólami w pachwinie. Jak sobie zdążycie wygooglować, to zazwyczaj najczęściej taką wskazywaną strukturą, która powoduje bóle pachwin, jest mięsień biodrowo-lędźwiowy, ale nie o nim dzisiaj będziemy mówić. Będziemy mówić o rotacji wewnętrznej, ponieważ jeżeli moje biodra są w potrzebie, moje biodra są sztywne, to pierwszym ruchem, który w sztywnym biodrze zanika, jest ruch rotacji wewnętrznej. W zasadzie każdy fizjoterapeuta to wie, ale mało fizjoterapeutów robi z tej wiedzy użytek. Więc dzisiaj pokażę Wam kilka prostych ćwiczeń rozciągających, w zasadzie jedno ćwiczenie z takimi zmiennymi, z wariantami, które pozwoli Wam pozbyć się bólu w pachwinie. Mało tego, ono świetnie rozciąga mięśnie gruszkowate. Mało tego, jeżeli macie bóle odcinka lędźwiowego kręgosłupa, bóle w okolicy krzyża, to też powinno pomóc. Co mamy do zrobienia? Siądź sobie wygodnie na swoim krześle i zadbaj o to, żeby Twoja kość krzyżowa, żeby Twoja klatka piersiowa były wyprężone ku przodowi. Jest to dosyć ważne. Czemu jest to ważne, powiem w kolejnych minutach tego odcinka. Stopy ustawiam trochę szerzej niż biodra, kolana rozpycham na zewnątrz i teraz przebywając w tej pozycji, gdzie kolana mam rozepchnięte na zewnątrz, staram się, nie ruszając nadmiernie stopami, wkręcić swoje kolana do środka. Nie powinno być to bolesne. Jeżeli odczuwam jakieś klamry w pachwinach wykonując ten ruch, oznacza to, że powinienem na początku zwęzić rozstaw stóp. Ale jeżeli wrażenie jest takie do tolerowania i to wrażenie to jest wrażenie naciągania na przebiegu całej pachwiny, to nie ma co się przejmować, jest to dobre odczucie i za tym odczuciem powinniście iść i je kontynuować. I teraz numer jest taki. Jeżeli ściągam kolana, to najczęstszą formą kompensacji uciekania od rozciągania będzie takie nadmierne przygarbienie się. Więc tak jak powiedziałem Wam wcześniej, moim zadaniem będzie ustawienie kości krzyżowej wręcz na sztorc, czyli moja kość krzyżowa ma wejść w lekkie przodopochylenie, w nutację tak zwaną. Pilnujesz, żeby Twoja miednica była ustawiona w przodopochyleniu, kość krzyżowa wypchnięta do nutacji i w tej pozycji starasz się ściągnąć kolana do środka i przebywać. Ile czasu? Co najmniej 2 minuty, tak mówią fizjolodzy, potrzeba, żeby informacja z rozciąganych komórek, z wrzecionek nerwowo-mięśniowych, z aparatów Golgiego trafiła do rdzenia kręgowego i została tam przetworzona przez mózg. Więc rozciąganie 20 sekund, 50 sekund nie da Wam takiego efektu, nie da trwałego efektu w porównaniu do rozciągania, które trwa 2 minuty. Więc warto sobie stoperek nastawiać i co najmniej te 2 minuty spędzić. Część osób ulega rozciągnięciu szybciej. Im bardziej jesteście zaawansowani treningowo, im bardziej świadomie trenujecie, tym szybciej jesteście w stanie otwierać zakresy ruchu w stawach, ale sugerowałbym przebywać w tej pozycji nie krócej niż 2 minuty. Co kiedy te 2 magiczne minuty upłyną? Mogę spróbować delikatnie znowu pogłębić zakres ruchu i przebywać w pozycji jeszcze chwilę, ale my teraz zajmiemy się czymś innym. Zobaczcie, kiedy już uzyskałem ten końcowy zakres ruchu, kiedy moje kolana się zeszły, kiedy plecy są ustawione pionowo, postaram się zaangażować do roboty jeszcze mocniej swoje mięśnie przywodziciele.
Zaciskam kolana tak mocno, jak tylko potrafię. Powinno się pojawić bardzo silne rozciąganie w obrębie pośladków. Zasadniczo te mięśnie przywodziciele są napięte, więc tu bólu nie będzie. Im silniej zacisnę mięśnie, tym większy impuls, większy bodziec trafia do głowy i łatwiej jest mi nauczyć się kontrolować te mięśnie. Jeżeli to powoduje ból, nie napinaj się na początku z całej siły, ale zaciśnij i puść. I po chwili znowu możesz powtórzyć. Kolana się nie rozdzielają, nie zmieniamy zakresu ruchu, pracujemy w izometrii. Zaciskasz, trzymasz, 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 trzymasz i wyluzuj. Zaciśnij, tak żeby czas pracy wyniósł nie mniej, ten czas aktywnych skurczy nie mniej niż 30 sekund, a nawet może wynieść do minuty. Im dłużej, tym lepiej. Oczywiście mogą pojawić się jakieś skurcze, jakieś wrażenie rozciągania. Po chwili tych napięć znowu nie wychodź z pozycji, poprzebywaj w niej spokojnie, poddychaj i przyłożymy napięcie przeciwstawne w tym momencie. Czyli układam sobie dłonie na kolanach, staram się rozpychać kolana na boki, ale moje dłonie domykając jej nie pozwolą na wyniknięcie nawet milimetra ruchu. I teraz jest ta sama sytuacja. Naciśnij, ale kolanami na zewnątrz i wracasz. I teraz rozciągasz, w zasadzie napinasz rozciągane tkanki po bocznych częściach bioder, co pozwala utrwalić ten nabyty zakres ruchu w Twoim układzie nerwowym. Czyli w zasadzie Twój mózg uczy się teraz, że w tej nowej pozycji możesz napiąć mięśnie. I nic złego się nie dzieje, Twoje biodro się nie zwichnie, nie wyskoczy, nie będzie żadnego problemu. Starasz się prostować, rozpychać, trzymasz, wracasz. Rozpychasz, wracasz. Po wykonaniu 30 sekund wróć spokojnie, powoli do pozycji rotacji zewnętrznej i możesz później wykonać kilka takich płynnych rotacji wewnętrznych, zewnętrznych po chwili. Ważne, żeby podczas wykonywania tego ćwiczenia nie czuć bólu w przyśrodkowej części kolana. Jeżeli to się dzieje, sugerowałbym Wam zacisnąć zewnętrzne krawędzie stóp, podnieść je do góry w taki sposób. Jeżeli pojawiają się bóle w pachwinach, bóle z tyłu na krzyżu, pamiętajcie, lek od trucizny różni się tylko dawką. Rozciągajcie się delikatnie, niech to będzie mniejsza dawka ćwiczenia, z czasem ten zakres ruchu będziecie w stanie coraz lepiej zagospodarowywać. Nieskomplikowane ćwiczenie, można je wykonać wszędzie, siedząc w biurze, przed telewizorem, przed komputerem, bez większego problemu. Ono bardzo fajnie będzie redukowało bóle w obrębie pachwin, ale też spowoduje, że w bardziej płynny i bardziej harmonijny sposób zaczniecie chodzić, zaczniecie kucać dużo lepiej, ponieważ to jest ten pierwszy ruch, który jeżeli w biodrze nie będzie występował, ten pierwotny ruch rotacji wewnętrznej, to wszystkie inne ruchy licho bierze i tak naprawdę nasze stawy działają coraz gorzej, coraz są sztywniejsze i bardziej obolałe. Przywracanie rotacji wewnętrznej to pierwszy krok do zdrowia całych bioder. Spróbujcie wykonać to ćwiczenie. Ja dziękuję za uwagę, dzięki za subskrypcję, za wszystkie lajki, pozytywne komentarze. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczyska, pozdrawiam, Marek Purczyński.